Wiemy już, że możemy poprawiać kolor i kontrast zdjęcia, korzystając z menu Ulepsz. Tutaj korzystaliśmy już z funkcji poziomy, a także z funkcji, która poprawia nam kolor, barwa, nasycenie. Ale możemy to zrobić w nieco inny sposób, korzystając w zasadzie z tych samych funkcji, ale w sposób dużo bardziej elastyczny. Wykorzystamy w tym celu warstwy dopasowania. Warstwy dopasowania znajdują się tutaj pod tym menu. Klikamy w to małe kółeczko i stąd wybieramy na przykład warstwę poziomy. Warstwa poziomy pozwala nam na dopasowanie poziomów za pomocą dodatkowej warstwy. Możemy ją traktować jako dodatkowy filtr nakładany na nasze zdjęcie. Filtr ten możemy w każdej chwili przeedytować, zmienić jego ustawienia, zapisać zdjęcie i po jakimś czasie do niego wrócić i znowu zmienić ustawienia. Także jest to metoda bardzo elastyczna. Filtr ten, czy też ta warstwa zmienia wszystko to, co znajduje się poniżej, czyli w tym przypadku wpływamy na warstwę tła. Wiemy już mniej więcej, jak posługiwać się poziomami. Ja w tym przypadku przejdę do poszczególnych kanałów czerwony, zielony i niebieski i tutaj spróbuję dopasować krańce zakresów tonalnych, tak żeby wyglądało to dobrze. Przesuwamy czarny suwak na krawędź wykresu, biały również na tą stronę wykresu. Przechodzimy do ostatniego kanału niebieskiego i tutaj również ustawiamy biel i czerń na krańcach tego wykresu. I spójrzmy, w tym momencie nasze zdjęcie jest już skorygowane. Wróćmy jeszcze na chwilę do kanału czerwonego. Tutaj możemy jeszcze pomanipulować miejscem, w którym ten suwak się znajduje, ponieważ tutaj znajdują się piksele, więc jak widać ustawienie tego na krawędzi nie przynosi dobrych rezultatów. Zdjęcie staje się zbyt czerwone, także musimy tutaj znaleźć jakiś nieco lepszy punkt, na przykład ten. Zamykamy tę paletkę i warstwa ta cały czas jest tutaj aktywna. Możemy włączać i wyłączać ją i w ten sposób obejrzeć sobie zdjęcie przed i po. W każdej chwili możemy też kliknąć dwukrotnie w tym miejscu, po to, żeby znowu otworzyć okienko z edycją. Jak widać, suwaki są ciągle w tych pozycjach, w których je pozostawiliśmy. Możemy coś tutaj zmienić i zmiany te będą zapamiętane. Żeby tego typu plik wraz z warstwą dopasowania zapamiętać, musielibyśmy go zapisać jako format PSD, czyli format Photoshopa. To jest najlepszy format, którym powinniśmy się posługiwać. Widok z wieży PSD. W tym momencie, jeżeli zapiszemy warstwy, ptaszek ten jest automatycznie włączony, to będziemy mieli wszystkie te warstwy, które utworzyliśmy, czyli właśnie między innymi warstwę poziomy. Tutaj panel ten możemy sobie też nieco poszerzyć, po to, żeby widzieć więcej, czyli między innymi tą nazwę. Możemy też je nazywać po swojemu, jak już wcześniej pokazywałem. Dwukrotnie klikamy w tym miejscu i nazwijmy to na przykład kontrast.